Powódź w naszym regionie już nie straszna? To całkiem możliwe. Powstał bowiem dokument, dzięki któremu woda nie powinna dokonać spustoszenia, jak to było w ostatnich latach. To tak zwane niezawodne plany, czyli plany zarządzania ryzykiem powodziowym. To katalog rozwiązań technicznych, czyli inwestycji, i nietechnicznych, których realizacja zapobiegnie lub zminimalizuje ryzyko i skutki powodzi w regionie. Woda, która zabrała wszystko. Tak jeszcze nie tak dawno, bowiem 5 lat temu wyglądał nasz region podczas ostatniej wielkiej powodzi. Mieszkańcy terenów zalewowych jak mogli ratowali swój dobytek, często jednak za późno. Ci, którzy mieszkali w pobliżu rzek czy strumieni, co dzień wpatrywali się z przerażeniem w poziom wody.
Pierwszy raz takie coś widzę, tyle wody tu jest. No czekamy, no co jutro będzie rano. Jak to będzie wyglądać, czy się woda dźwignie.
No woda cały czas, proszę panią, przybierała. Straż od wczoraj wieczora cały czas wodę pompowała, ale woda jest, to jest po prostu nieobliczalne.
Teraz jest szansa, by powódź stała się obliczalna, a przynajmniej bardziej przewidywalna. Przez ostatnie miesiące trwały prace nad stworzeniem niezawodnych planów, czyli planów zarządzania ryzykiem powodziowym.
Rzeczywiście regiony wodne Małej Wisły i Górnej Odry mają już przygotowane swoje projekty planów zarządzania ryzykiem powodziowym, a zatem tych strategicznych w skali kraju tak naprawdę dokumentów, które w przyszłości, kiedy wejdą już w życie, będą miały na celu zminimalizowanie tego właśnie ryzyka.
W tworzenie planów zaangażowały się różne środowiska, począwszy od krajowego i regionalnych zarządów gospodarki wodnej, a przede wszystkim samorządy i osoby zainteresowane gospodarką wodną. Odbyło się kilkadziesiąt spotkań w całym kraju, które miały na cel wypracowanie najlepszych rozwiązań, które miałyby zminimalizować ryzyko powodziowe.
W ten sposób powstał katalog działań zarówno tych technicznych, czyli inwestycyjnych, jak i nietechnicznych, a zatem różnego rodzaju rozwiązań, choćby prawnych czy edukacyjnych, mających na celu ograniczenie ewentualnych szkód spowodowanych zbliżającym się zagrożeniem.
Niezawodne plany mają wejść w życie w 2016 roku i mają propagować nie tyle myślenie globalne, ale lokalne działania tu i teraz. Zabiegają także o patrzenie na problem powodzi w szerszej perspektywie, wyjaśnia Linda Hoffman z Gliwickiego Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej.
Musimy przestać zaklinać rzeczywistość, mówiąc sobie, że nas to nie dotyczy, bo zawsze może przyjść powódź z wodą większą, aniżeli ta, na którą byliśmy przygotowani.
Wśród inwestycji o optymalnym znaczeniu dla zarządzania ryzykiem powodziowym w regionie Górnej Odry, które na chwilę obecną znajdują się w projekcie, można wymienić m.in. budowę suchego zbiornika przeciwpowodziowego Racibórz Dolny, budowę polderu poniżej ujścia rzeki Bytomki w Gliwicach czy budowę suchych zbiorników w Gliwicach na Cieku Ostropka. To tylko te dotyczące naszego regionu.
Mamy tych inwestycji wyszczególnionych kilkanaście. To również od zdania społeczeństwa, które weźmie udział w konsultacjach społecznych, będzie zależało, które z tych inwestycji ostatecznie trafią do planów.
W konsultacjach można wziąć udział do 22 czerwca. Od aktywnego udziału społeczeństwa będzie zależał ostateczny kształt niezawodnych planów, które mają obowiązywać przez 6 lat od momentu wprowadzenia, po których nastąpi ich przegląd i aktualizacja.